Witam serdecznie na dzisiejszych Mistrzostwach Federacji N A C w Ciechanowie. Z nami Klaudia Ziółkowska, triumfatorka. E, powiedz, czy było to dla Ciebie zaskoczenie, że zajęłaś pierwsze miejsce?
Znaczy, jeżeli chodzi o pierwsze miejsce, to było dla mnie zaskoczeniem, chociaż przygotowywałam się, aby być w czołowym tutaj szóstce chociażby. Na ostatnich mistrzostwach w Żaganiu zdobyłam brązowy medal, czyli wiedziałam, że ta sylwetka wpisała się w kanon sędziów, więc postanowiłam, że na następne zawody będę starała się ją tutaj dopracować, mankamenty jakieś tutaj poprawić i żeby osiągać jeszcze lepsze tutaj wyniki.
Powiedz, na czym się najbardziej skupiałaś, jeśli chodzi o poprawę tej sylwetki?
Nad poprawą pleców i barków. Widziałam po zdjęciach z ostatnich zawodów, że tego mi brakowało. Tutaj brakowało mi w pozycji, szczególnie tyłem, rozszerzenia, rozszerzenia <laughs> mięśni, że tak powiem. Ale myślę, że i nad tym się głównie skupiłam. Oczywiście uważam, że nadal jest jeszcze parę rzeczy, które bym chciała poprawić i będę to sukcesywnie poprawiała do kolejnych zawodów, żeby było jeszcze lepiej.
E, powiedz, czy jak wchodziłaś na scenę, zobaczyłaś inne zawodniczki, e, jak oceniałaś swoje szanse?
Wtedy się o tym nie myśli już, jak się wchodzi na scenę. Już się nie patrzy na rywalki, bo tak naprawdę wszystko, co można było zrobić, zrobiło się już wcześniej, czyli całe przygotowania, cała, cała dieta, treningi, do tego jeszcze tutaj, tak jak w shape'ie, ważne są czynniki takie jak sukienka, make-up, poka- pokazać się ze swojej takiej atrakcyjnej strony, nie tylko tutaj.
Bardzo atrakcyjne.
<laughs> Bardzo dziękuję I, i tutaj starałam się, żeby to było dograne, a jak już wchodzę na scenę, to już tak naprawdę wiem, że już niewiele mogę zrobić, że tylko muszę zachować tutaj jakąś naturalność, spokój, uśmiech i, i, i do przodu.
Tym, wszystkich, tym wszystkim ujęłaś nie tylko sędziów. Powiedz mi, czy poświęciłaś według siebie dostatecznie dużo czasu, aby się przygotować, czy miałaś pewien niedosyt przyjeżdżając tutaj?
Szczerze mówiąc, zawsze jest taki mały niedosyt. Zawsze jak ogląda się swoją formę dzień przed zawodami, to się myśli, kurczę, mogłam coś jeszcze zrobić, może coś tam z dietą mogłam, coś tam w diecie zmienić. Ale i tak jestem no, przeszczęśliwa. No teraz no, już to zweryfikowało, że, że jednak było okej, że nie musiałam się tak przejmować. Ale zawsze będzie taki mały niedosyt, że myślę, że każdy zawodnik zawsze myśli, że można jeszcze lepiej.
Powiedz mi, dlaczego ten sport? Albo czy ten sport równolegle może egzystować w twoim przypadku z innym, czy jest po prostu jest tylko ta, ten jeden sport, na którym się skupiasz?
No to więc tak, no to więc jestem zawodniczką ogólnie crossfitu. Nie chodzę do tradycyjnej siłowni, uprawiam tylko i wyłącznie trening crossfitowy.
Także tutaj dla moich trenerów, dla Sylwii i Dawida, myślę, że to było też nowość przygotowywanie zawodniczki pod sylwetkę nagle, bo tutaj oni się nie zajmują tym na co dzień, zajmują się zupełnie innymi zawodnikami, ale tutaj dostałam taką propozycję od swojej trenerki, gdzieś tam wyłapała, że jest jakiś potencjał i, i poprosiła, że zaproponowała, że może wystartowałabyś w takich zawodach i tutaj dziękuję im serdecznie za poświęcony czas, bo troszeczkę indywidualnie do mnie podchodzili. Także myślę, że przy, przy, no chociaż trening crossfitowy jest bardzo treningiem funkcjonalnym, więc działa na wszystkie partie mięśni, więc polecam każdemu, nawet, znaczy zwłaszcza osobom, które dużo czasu przebywają na, na siłowni i robią takie izolowane tylko ćwiczenia.
E, czy trening crossfitowy całkowicie może zastąpić trening typowy, kulturystyczny w przygotowaniach do zawodów? Jak ci się wydaje?
W moim przypadku to było dziewięćdziesiąt procent, to był tylko i wyłącznie trening crossfitowy. Dodatkowo sobie wykonywałam jakieś izolowane ćwiczenia na koniec, czyli jakieś gumy, tutaj jakieś typowo, żeby coś tam poprawić pod zawody, ale tak to jest tylko i wyłącznie trening crossfitowy, także myślę, że wystarczy.
Jaki masz cel, marzenie, jeśli chodzi o ten sport? Co byś chciała w nim osiągnąć?
Szczerze mówiąc, na razie nie wybiegam aż tak daleko.
Szczerze mówiąc.
<laughs> Kolejne mistrzostwa, które będą, znaczy świata, Warszawa, czyli maj dwa tysiące piętnasty. A na razie y, muszę się nacieszyć tym, co zdobyłam, bo to dla mnie też było naprawdę bardzo miłe zaskoczenie.
Rozumiem, zostajesz w tym sporcie, chwilę odpoczywasz, przygotowujesz się do następnych zawodów ee, i spotykamy się na następnych mistrzostwach.
Dokładnie. <laughs>
Co możesz polecić, jak zachęcić dziewczyny, które zazwyczaj są może negatywnie nastawione do sportów sylwetkowych, gdyż uważają to za mało kobiece. Czy jest to mało kobiece?
Znaczy również się spotykałam z takimi opiniami, ale myślę, że to wynika tylko, y, to mówią osoby, które nie ruszyły się jeszcze z domu i nie poszły na pierwszy trening. Ja też kiedyś byłam taką, co jeszcze nie chodziła, kiedyś też był mój pierwszy raz, kiedy poszłam i dopiero wtedy poczułam taką smykałkę i wiedziałam, że z każdym następnym się wciągałam w to i, i widziałam, jak zmienia się moje ciało i, i wiedziałam, że to jest to. I teraz sobie nie wyobrażam dnia bez treningu. Już, już inaczej patrzę też na jedzenie, które, które spożywam. Dieta teraz jest dla mnie ważna i myślę, że każdy musi do tego dojrzeć i, i to po prostu na sobie wypróbować, bo łatwo jest mówić, mówi się z kanapy. To jest niefajne, ja tak nie chcę wyglądać, ale myślę, że w głębi duszy tam gdzieś troszeczkę może być zazdrości, że jednak to jest fajne ciało, zadbane.
Czyli warto komuś polecić pierwszy trening, żeby zmienił całe jego życie.
No oczywiście, najlepiej jeszcze kilka, kilka pierwszych treningów, żeby, żeby był czas na też wdrożenie się, żeby poczuć właśnie ten, ten rytm, tą, tą chęć, tą adrenalinę.
Także myślę, że no jak najbardziej.
Dziękuję za wywiad. Powodzenia w przyszłości. Mam nadzieję, że wszystko się będzie układało tak, jak sobie tego życzysz. Nie tylko pod kątem sportowym, ale również w innych aspektach twojego życia. Mam nadzieję, że będziemy mieli okazję jeszcze porozmawiać na następnych, na następnych zawodach.
<laughs> Dziękuję serdecznie. Dzięki bardzo.